Kto cię dzisiaj posunie? Tak dokładnie jak ja. Kto wypieści cycunie i wyrucha za dnia. Może wolisz minetkę? Ja potrafię to też. Ty masz cipkę jak rozetkę, a ja chuja mam jak zwierz. O wypierdalaj. Ty kurwo w dupę wyjebana. Twa cipa wielka, jak stary rękaw od kaftana. O wypierdalaj. Ja ciebie nie chcę znać, ty kurwa twoja młotem pneumatycznym w dupę wyjebana ma. A na chuj mi twoje kwiaty. Twój pierdolony bez. Ty z córką pederasty. Niech cię teraz wali pies. No.